W wieku 64 lat odszedł Bogdan Nather, dziennikarz, którego nazwisko przez dekady było nierozerwalnie związane z katowickim dziennikiem Sport. Z redakcją współpracował nieprzerwanie od 1985 roku, stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych głosów śląskiego dziennikarstwa sportowego. Informacje o jego śmierci po długiej i ciężkiej chorobie przekazano za pośrednictwem oficjalnych profili sportu w mediach społecznościowych. Bogdan Nather był kimś więcej niż tylko reporterem. Dla wielu zawodników, trenerów i kibiców stał się kronikarzem ich pasji, człowiekiem, który oddawał głos lokalnym klubom, komentował ich sukcesy i porażki, a przede wszystkim potrafił słuchać. Przez niemal 4 dekady relacjonował wydarzenia sportowe z regionu Jastrzębia-Zdroju i okolic. Jego styl wyróżniał się rzetelnością, poczuciem humoru i barwnym językiem. W środowisku mówiono o nim kopalnia anegdot. I rzeczywiście każdy, kto go znał, miał swoją ulubioną historię z Bogdanem w roli głównej. Był legendarnym dziennikarzem, który umiłował jastrzębski sport. Niezależny, bezstronny i, jak podkreślają jego współpracownicy, prawdziwie wolny publicysta. W latach 80. jego artykuły w Sporcie przyciągały tłumy. Ludzie ustawiali się w kolejkach do kiosków ruchu, by przeczytać opisy meczów GKS Jastrzębie w Ekstraklasie. Nie chodziło tylko o wyniki, chodziło o emocje, o styl, o tę pasję, którą Bogdan Nather potrafił przelać na papier. Był też człowiekiem niezwykle aktywnym społecznie. Dzięki swoim kontaktom pomagał w organizacji memoriału Tomasza Ciemięgi, wspierał lokalne inicjatywy i był zawsze tam, gdzie działo się coś ważnego. Wspomina go dziś całe środowisko sportowe, od GKS-u Jastrzębie po lokalne kluby, które dzięki niemu miały szansę zaistnieć na łamach prasy. Jak napisał Wojciech Marcol z Rady Jastrzębia-Zdroju, aktywny zawodowo i społecznie, ogromnie zaangażowany i pomocny. Cześć jego pamięci. Uroczystości pogrzebowe Bogdana Nathera odbędą się w piątek 31 października o godzinie 10 w kościele pod wezwaniem Nietamwerinportacje Matki Kościoła w Jastrzębiu-Zdroju. Odszedł człowiek, który przez lata był głosem śląskiego sportu, ale jego słowa, teksty i wspomnienia pozostaną, nie tylko w archiwach redakcji, lecz przede wszystkim w sercach tych, którzy mieli szczęście go poznać. Jeśli cenisz ludzi, którzy tworzyli historię polskiego dziennikarstwa i chcesz być na bieżąco z podobnymi historiami, zasubskrybuj ten kanał. To dla nas sposób, by pielęgnować pamięć o tych, którzy żyli z pasją i inspirować kolejne pokolenia. Cześć jego pamięci.